Jak widzieliście, z siedemdziesiątkami poszło osiem razy. To za ciężko przepracowane całe wakacje. A teraz, żeby moja klata jeszcze bardziej się spompowała, wezmę pięćdziesiątki dwójki, nasze najpiękniejsze, najładniejsze i najbardziej ulubione sztangielki. Ile byście chcieli, żebym zrobił? Pewnie oczko, ale nie tym razem. W planach mam zrobić szczęśliwe trzynaście razy dla odpowiedniej pompy. Tylko pamiętajcie, napis musicie tak chować. Tak chować. Wtedy jest odpowiednia technika. O kurczę, jakie lekkie tym razem. Mocno. No i zobaczcie, nie zrobiłem trzynastu razy. jedenaście razy, ale nie wiecie dlaczego. Bo tutaj wydarzył się niedawno mały wypadek, o którym wy nie możecie wiedzieć. A! Pamiętajcie, że trzeba wszystko odkładać. A tak naprawdę było bardzo ciężkie. Trzymajcie się.